Kłaniam się nisko zacnemu gronu ludzi elementarnie przyzwoitych i zapraszam do omówienia dwóch tematów. A mianowicie weźmiemy na ruszt sytuację w rozgrywkach o najwyższe laury w kategoriach ciężkiej oraz piórkowej U F C. W tychże bowiem dywizjach dzieje się ostatnimi czasy sporo, to znaczy w stu czterdziestu pięciu funtach dzieje się sporo, a w dwustu sześćdziesięciu pięciu funtach nie dzieje się nic, ale to też jak najbardziej może być przedmiotem dyskusji. A zatem rozpocznijmy od kategorii królewskiej. W dwustu sześćdziesięciu pięciu funtach na tronie od dłuższego już czasu, tym prawowitym, przynajmniej formalnie, zasiada Jon Jones. Dość powiedzieć, że tutaj przed nagraniem wyliczyłem sobie i Bones urzęduje na tymże tronie od ośmiuset dwunastu dni. To jest drugi najlepszy wynik w historii organizacji U F C. Dłużej na tronie kategorii królewskiej zasiadał tylko Cain Velasquez. To było osiemset dziewięćdziesiąt sześć dni. A zatem, o ile dobrze liczę, to za osiemdziesiąt cztery dni Jon Jones będzie absolutnym rekordzistą, jeśli chodzi o czas utrzymywania się, e, na szczycie kategorii, e, ciężkiej, co samo w sobie jest absolutnie paradne, bo o ile owszem, pokonanie Ciryla Gane'a było pewnego rodzaju wyczynem i trzeba mu oddać za to szacunek, pomimo iż poruszał się jak wóz z węglem, a okazało się, że Ciryl Gane pod kątem grapplingowym jest, e, totalnym lebiegą, ale to była uczciwa, dobra wiktoria. O tyle ta pierwsza obrona pasa mistrzowskiego w starciu z pięćdziesięcioczteroletnim Stipe Miocicem na większy szacunek mimo wszystko nie zasługuje. To było durne, bezsensowne zestawienie, zarówno przed, w trakcie, jak i po. E, tak należy na to zestawienie patrzeć. Wydawać by się mogło, że gdy nie doszło do tej pierwotnie zestawionej walki Jones kontra Miocic, bo pamiętamy, że wtedy Bones nabawił się kontuzji i w rezultacie Tom Aspinall wyszedł do walki o tymczasowy pas mistrzowski z Siergiejem Pawłowiczem, którego efektownie i szybko znokautował, to wydawało się, że Dana White i spółka pójdą po rozum do głowy i jednak nie będą na siłę doprowadzać do tego starcia Jones kontra Miocic. Tymczasem rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Toma Aspinalla wysłano do pierwszej obrony tymczasowego pasa mistrzowskiego, zdemolował wtedy Curtisa Blaydesa, a dla Jona Jonesa wyszykowano jednak pięćdziesięcioczteroletniego strażaka, który powracał po siedmioletniej absencji i ciężkim nokaucie z rąk Francisa Jasny Gwint Ngannou. A w glorii zwycięzcy nie był widziany od chyba osiemnastu lat, mniej więcej, może się pomyliłem o rok albo dwa lata, mniej więcej. A zatem tak, ten pojedynek nie miał absolutnie żadnego sensu.
Wracając zaś na moment jeszcze do tych statystyk. Otóż nie tylko Jon Jones za osiemdziesiąt cztery dni zostanie absolutnym rekordzistą pod względem czasu panowania w kategorii ciężkiej, ale też Tom Aspinall już teraz jest rekordzistą, jeśli chodzi o zasiadanie na tymczasowym tronie. Nie jest to jakieś szczególnie chlubne osiągnięcie. Brytyjczyk nie jest z niego szczególnie dumny, bo on nie ukrywa, co zrozumiałe, że e, chciałby zasiąść na tym prawowitym tronie. Tyle, że wulgarnie okupuje go tutaj Jon Jones, który absolutnie do walki z Brytyjczykiem się nie garnie. Dlaczego natomiast Dana White nie decyduje się na to, aby pozbawić pasa mistrzowskiego Jona Jonesa, który, jak mówię, wysyła wszelkie sygnały medialne, które świadczą o tym, że nie jest mu po drodze e, z Tomem Aspinallem i potencjalnym starciem z Brytyjczykiem. Otóż wydaje się, że powody są dwa. Po pierwsze, Jon Jones jest jedną z największych gwiazd U F C aktualnie, być może spośród tych aktywnych, względnie aktywnych, największą. Był nią do niedawna Alex Pereira, ale wraz z porażką z Magomedem Ankalajewem, no to miano to prawdopodobnie stracił. Jest Islam Machaczew, ale czy on na całym świecie cieszy się tak dużym zainteresowaniem, nie jestem pewien. Na pewno w tamtym rejonie, na Bliskim Wschodzie, w Dagestanie, okolicach, na Kaukazie jasne, w Europie do pewnego stopnia pewnie też, ale to nie jest jakaś gigantyczna gwiazda. Jest Ilia Topuria, który oczywiście ma mm, argumenty, aby stać się w przyszłości jedną z największych gwiazd U F C, być może nawet największą, ale póki co nią nie jest. A zatem problemem dla U F C jest deficyt tych gwiazd. Jest to tym większy problem w kontekście zbliżających się negocjacji, y, dotyczących praw do transmisji gal z U F C. Wiemy, że Disney jest tutaj, e, jednym z podmiotów, które, który najbardziej walczy o to, aby otrzymać, e, tę transmisję, aby kupić tę transmisję. I na pewno U F C chce mieć w zanadrzu właśnie Jona Jonesa. Chce mieć taki argument w postaci występu Jona Jonesa, aby utargować jak najlepsze warunki dla siebie. I z tego też powodu, jak sądzę, nie chcą teraz pozbawiać pasa mistrzowskiego Jona Jonesa, żeby go nie zniechęcić. To po pierwsze. Drugi natomiast argument, e, wydaje się być taki, e, że no w zasadzie to się łączy z tym pierwszym, że akurat kończy się umowa z E S P N i U F C poszukuje nowego partnera telewizyjnego, medialnego. A zatem posiadanie w obwodzie właśnie, e, Jona Jonesa z jego bitewnymi usługami jest tutaj cennym atutem, który można wykorzystać w negocjacjach. Ponadto nie ma też, wydaje się, na ten moment odpowiedniego, mm, zestawienia dla Toma Aspinalla. Gdyby Dana White jednak zdecydował się postąpić, e, tak jak postąpił lata temu z Georgesem Saint Pierre'em, gdy ten po walce z Johnem Hendricksem, którą uczciwie wygrał, analizowałem to na Lowkingu, e, obwieścił, że robi sobie przerwę, e, nie zamierza w najbliższym czasie walczyć. Pamiętamy, że wtedy Dana White przeokrutnie zrugał Kanadyjczyka, twierdząc, że jest winny tutaj, e, fanom, organizacji, aby walczyć dalej, aby dać rewanż Johnemu Hendricksowi. Nic takiego jednak się, jak pamiętamy, nie wydarzyło, ale Dana White był e, znacznie mniej wyrozumiały dla Georgesa Saint Pierre'a, aniżeli jest teraz dla Jona Jonesa. Problemem, jak mówię, może być też brak rywala dla Toma Aspinalla. No bo z kimże ten Brytyjczyk miałby wojować, gdyby Jon Jones został pozbawiony tytułu mistrzowskiego? Mamy Ciryla Gane'a, który pokonał, w cudzysłowie, ostatnio Aleksandra Wołkowa. Sam Dana White nie ukrywał, że w roli e, zwycięzcy tej walki widział właśnie Rosjanina. Więc jakże teraz dać starcie o prawowity jeszcze, bo mówimy o scenariuszu, w którym Jon Jones traci pas. O prawowity pas, jakże dać teraz e, pojedynek Francuzowi? E, Wołkowowi? No też nie można, bo mimo wszystko na papierze, z której by strony nie spojrzeć, to jednak ten pojedynek przegrał. Jest jeszcze Siergiej Pawłowicz, no ale Pawłowicz już został zdemolowany przez Toma Aspinalla, a ponadto ma już zaplanowany, przynajmniej kusi, e, pojedynkiem za kilka miesięcy. Jest Jailton Almeida, no ale czy Jailton Almeida zasługuje już teraz na pojedynek o tytuł mistrzowski? No raczej nie. Curtis Blaydes może teraz wygra z Rizwanem Kunijewem, no ale on też został już pokonany przez Toma Aspinalla. Jasne, jest jeden jeden, ale bądźmy poważni. A zatem jest kilka e, mocnych faktów, które zniechęcają Dana White'a do tego, aby pozbawić pasa mistrzowskiego Jona Jonesa. Zresztą ciekawe kulisy na temat negocjacji Jonesa z U F C zdradził dziennikarz Ariel Helwani. Z tym, że jeżeli mowa o tym kanadyjskim dziennikarzu, to musimy tutaj bardzo uważać, ponieważ to jest człowiek mocno zaangażowany zawsze po jednej ze stron. Od dłuższego już czasu zdecydowanie nie pała sympatią do Jona Jonesa i prawdopodobnie pała mniejszą sympatią do Jonesa, aniżeli do White'a. A zatem to, co on mówi, warto czasami podzielić na dwa, ewentualnie podejść do tego z pewnym dystansem. Ale Helwani twierdzi, że Jon Jones rzucił pewną bardzo wysoką kwotę U F C, którą to kwotę U F C postanowiło zapłacić Jonowi Jonesowi. Rzecz jednak w tym, jak rzecze Ariel Helwani, że wobec akceptacji swojej oferty przez U F C, Jon Jones zdanie zmienił i stwierdził, że jednak walczyć nie zamierza. Ile jest w tym prawdy, Bóg jeden raczy wiedzieć, ale jak mówię, wydaje się, że po prostu, po pierwsze, e, prawa do transmisji. Jon Jones jest cennym e, atutem U F C w negocjacjach z potencjalnymi partnerami. Po drugie, brak rywali dla Toma Aspinalla na okoliczność walki o e, prawowity pas. Natomiast, no nie oszukujmy się, nie wygląda to najlepiej z punktu widzenia Dany White'a i spółki, że mamy tutaj mistrza prawowitego, w cudzysłowie, który niedługo ustanowi rekord panowania w kategorii królewskiej i mamy tymczasowego mistrza, który już ustanowił rekord panowania pod kątem zasiadania na tymczasowym tronie. Wygląda to bardzo źle. To jest kategoria królewska. Oczekiwalibyśmy jednak, żeby tutaj sytuacja była rozwiązywana W sposób sportowy, przynajmniej do pewnego sensu, skoro już tak nabroiliśmy z tym Stipe Miocicem pięćdziesięcioczteroletnim, no to wypada, aby teraz trochę wrócić na te tory sportowe i zestawić pojedynek o e, właśnie niekwestionowany pas. Pojedynek unifikacyjny, który zakończyłby dwukrólewie w kategorii królewskiej. No od tego jest ta instytucja tymczasowego pasa, aby trwała ona tylko przez okres, no, tymczasowo. Jak najszybciej może walczyć mistrz, to doprowadzamy do jego starcia z tymczasowym mistrzem i kończymy dwukrólewie. A tymczasem, jak mówię, Jon Jones swoje już zarobił, do walki się nie garnie. Być może, chodzi mi to też po głowie, że być może Jon Jones uczciwie, w charakterze sportowym, plami nogawkę przed Tomem Aspinallem. Zdając sobie sprawę, że jeszcze nigdy w karierze nie walczył z zawodnikiem większym, silniejszym, szybszym, zwinniejszym i to w kategorii wagowej, w której on jednak jest nowy, czyli Jon Jones, podczas gdy Tom Aspinall e, no, na co dzień od zawsze wojuje właśnie w dwustu sześćdziesięciu pięciu funtach. Plus oczywiście Brytyjczyk jest u szczytu swojej kariery, ewentualnie wchodzi w najlepszy okres swojej kariery, podczas gdy Amerykanin te najlepsze lata bezwzględnie ma już jednak za sobą. Kto wie, kto wie, może tak naprawdę Jon Jones nigdy nie zamierzał walczyć z Tomem Aspinallem i temu służyły jego umizgi na przykład do Alexa Pereiry, czy nawet Jamala Hilla albo Derricka Jasny Gwint Lewisa. To było paradne. Jak będzie? Zobaczymy. Wydaje się, że w najbliższym czasie i tak U F C nie musi podejmować żadnych decyzji w tym temacie, dlatego że jeżeli dojdzie do tej walki Jones kontra Aspinall, to najprawdopodobniej w ramach listopadowej gali w Nowym Jorku. Co oczywiście będzie oznaczało, że ten rekord Jon Jones panowania w kategorii ciężkiej ustanowi. Ale, jak mówię, na najbliższe mm, numerowane gale U F C e, Dana White i spółka mają już zaplanowane konkretne walki, a zatem prawdopodobnie też po prostu im się nie spieszy, zwłaszcza że, jak mówię, e, nadchodzi okres negocjacji w temacie e, transmisji z gali U F C z nowymi podmiotami. Jak będzie, zobaczymy. Sytuacja jest paradna i nie ukrywam, że z mojej perspektywy należałoby przynajmniej wysłać publicznie sygnały Jonowi Jonesowi. Dana White powinien to zrobić, e, dając mu do zrozumienia, że stary, masz czas, nie wiem, powiedzmy jeszcze trzy tygodnie, albo miesiąc, albo w jedną, albo w drugą. I koniec, kropka. Inaczej tracisz tytuł mistrzowski. Z jakiego powodu Dana White nie stawia takiego ultimatum Jonowi Jonesowi? Już mówiłem, ale brzmi to paradnie, wygląda to paradnie, jeżeli przypomnieć sobie wypowiedzi Dana White'a po zwycięstwie Francisa Ngannou ze Stipe Miocicem w rewanżu. Otóż wtedy podczas konferencji prasowej Dana White w nieszczególnie zawoalowany sposób zasugerował, że Jon Jones plami nogawkę przed e, Kameruńczykiem. Zapytany wtedy na, podczas konferencji prasowej o potencjalną migrację przebogu-, przebąkującego już wtedy o tejże migracji Bonesa do kategorii ciężkiej, stwierdził, że po tym, co tutaj e, Jones zobaczył w starciu Ngannou kontra Miocic dwa, to prawdopodobnie bliżej jest Amerykaninowi do przejścia do kategorii, ale średniej, a nie ciężkiej. Zobaczymy, jak będzie. Dajcie znać, co sądzicie o całej tej sytuacji i jakie decyzje waszym zdaniem powinien podjąć Dana White. I czy być może Tom Aspinall w międzyczasie, oczekując na Jona Jonesa, trochę jak Michael Chandler na Conora McGregora, nie powinien stoczyć drugiej walki w obronie tymczasowego pasa, na przykład właśnie z Cyrilem Ganem. Dajcie znać, jak to widzicie. I temat drugi, a mianowicie rozgrywka o najwyższe laury w kategorii piórkowej. Tu jest jeszcze ciekawiej, a w zasadzie, no nie wiem czy śmieszniej, ale równie paradnie, równie paradnie, bo wszystko wskazuje na to, że Dana White i spółka postanowili zorganizować rewanżowe starcie na szczycie stu czterdziestu pięciu funtów pomiędzy Aleksandrem Volkanovskim i Jairem Jasny Gwint Rodriguezem. Pamiętam, gdy kilka tygodni temu cały świat M M A śmiał się z tych wypowiedzi Meksykanina, który garnął się tutaj wściekle do rewanżu z Aleksandrem Volkanovskim po zwycięstwie nad Patricio Pitbullem Freire, przekonując cały świat nieporadnie, nieudolnie, że taki start, takie starcie rewanżowe jak najbardziej mu się należy. Wszyscy wiemy, że pod kątem sportowym absolutnie mu się nie należy. A tymczasem, jak mówię, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że rzeczywiście dojdzie do australijsko-meksykańskiego rewanżu. I to najprawdopodobniej przy okazji wrześniowej gali U F C trzysta dwadzieścia w Guadalajarze w Meksyku. Dlatego, że tak naprawdę mm, teraz żaden inny termin nie pasuje. Wiem, że Aleksander Volkanovski przebąkiwał już tutaj w poprzednich wywiadach o tym, że nieszczególnie garnie się do walki we wrześniu, dlatego że wtedy rodzi się jego chyba druga, nie druga, nie, trzecia albo czwarta córka, yy, a nie był przy narodzinach poprzednich, więc teraz nie chciałby ponownie być daleko od żony w tym czasie, więc nieszczególnie odpowiada mu termin wrześniowy, ale wydaje mi się, że zostanie jednak do tego przekonany, bo tak naprawdę na okoliczność tej gali meksykańskiej U F C trzysta dwadzieścia we wrześniu trudno zestawić jakikolwiek inny pojedynek mistrzowski. Tak naprawdę zostaje właśnie tylko starcie Aleksandra Volkanovskiego z Jairem Rodriguezem, które jak najbardziej pod tym kątem, pod kątem lokalizacji ma sens, no bo Pantera jest oczywiście Meksykaninem. Skąd oczywiście, skąd w ogóle wiemy o tych zestawieniach? Wszystko za sprawą wypowiedzi Jeana Silvy, który na swoim kanale na YouTubie zaprzeczył, jakoby otrzymał propozycję walki z Diego Lopezem, ale też wyraził pełną gotowość na konfrontację z meksykańskim Brazylijczykiem, twierdząc, że byłoby to idealne dla niego zestawienie, które traktowałby w charakter-, w charakterze eliminatora. Ma to o tyle sens, że jasne, z jednej strony Jean Silva jest chyba jedenasty w rankingu, podczas gdy Diego Lopez jest chyba drugi albo trzeci, może nawet pierwszy, nie pamiętam. Są tam jeszcze w rankingu Holloway i Topuria, których należy usunąć, bo już więcej wojować w kategorii piórkowej nie będą. W każdym razie mamy starcie jedenastego zawodnika z drugim.
Oczywiście, że jest to pewnego rodzaju przeskok, ale z której strony by nie spojrzeć, to Jean Silva jednak zapracował sobie swoimi bitewnymi dokonaniami na to, aby dostać już właśnie eliminator. Nie mam z tym problemu, nie miałbym z tym problemu. W każdym razie Jean Silva garnie się do tej walki z Diego Lopezem i prognozuje, że taką ofertę otrzyma. Jean Silva stwierdził też, że najprawdopodobniej Movsar Jewlojew pójdzie w bitewne tany z Aaronem Pico, podczas gdy Aleksander Volkanovski stanie do rewanżu z Yairem Rodriguezem. Dosłownie kilka godzin później Ingusz, czyli właśnie Movsar Jewlojew, opublikował w mediach społecznościowych, a konkretnie na platformie X, dwa wpisy, w których w nieszczególnie zawoalowany sposób potwierdził te scenariusze rozrysowane przez Lorda. A mianowicie zapowiedział, że wystąpi na gali U F C Fight Night w Dubaju, odbędzie się ona dwudziestego szóstego lipca i między wierszami zasugerował, że będzie to pojedynek z zawodnikiem sklasyfikowanym znacznie niżej. Ponadto w kolejnym wpisie podziękował Aleksandrowi Volkanovskiemu za to, że Australijczyk od kilku dobrych tygodni wyrażał nie tylko pełną gotowość na starcie z nim, czyli właśnie z Movsarem Jewlojewem, ale też publicznie apelował o takie zestawienie. Pytany twierdził, że w jego idealnym scenariuszu, w swojej pierwszej obronie pasa mistrzowskiego, pierwszej obronie podczas tej drugiej kadencji na tronie, chciałby pozbawić zera właśnie Movsara Jewlojewa. Natomiast matchmakerzy U F C rozegrali to najprawdopodobniej zupełnie inaczej, uznając, że Movsar Jewlojew na tronie kategorii piórkowej nie byłby najlepszy biznesowo. No bo nie oszukujmy się, biznesowo rzeczywiście nie byłby najlepszy. A zatem wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że Movsar Jewlojew pójdzie jednak w bitewne tany z Aaronem Pico i mamy już takie nieoficjalne doniesienia, wedle których to starcie Ingusza z Amerykaninem posłuży za pięciorundowy, to bardzo ważne, pięciorundowy co-main event gali U F C Dubaj, tej lipcowej. Słuchajcie, pamiętam, że wcześniej zapowiadałem już to starcie Pico kontra Jewlojew, wtedy gdy było o nim głośno po raz pierwszy, czyli jakieś dwa miesiące temu. Jewlojew potwierdził i Pico potwierdzili, że rzeczywiście byli na kursie kolizyjnym. Jewlojew pierwotnie zaakceptował to starcie, ale później jego menadżerowie odrzucili ten pomysł. Najwyraźniej jednak zdecydował się Ingusz na zaakceptowanie tejże propozycji, którą, do której powrócili matchmakerzy U F C. I słuchajcie, z której strony by nie spojrzeć, to dla Movsara Jewlojewa powinien to być eliminator. No rywalizuje z gościem, który nawet nie jest sklasyfikowany w rankingu. Skoro Yair Rodriguez, który absolutnie na title shot nie zasługiwał, dostaje teraz pojedynek o pas po pokonaniu przychodzącego z innej organizacji, czyli z Bellatora, Patricio Freire, to jak najbardziej Movsar Jewlojew powinien dostać tytuł mistrzowski, walkę o tytuł mistrzowski, jeżeli pokona Aarona Pico. Jaśle, jasne, Patricio Freire dokonał znacznie więcej w Bellatorze aniżeli Aaron Pico, ale też Yair Rodriguez nie może w U F C pochwalić się takimi dokonaniami, jakimi pochwalić może się Movsar Jewlojew. A zatem dla Ingusza, podejmującego tutaj gigantyczne ryzyko, Powinien to być absolutnie eliminator. Gdyby wygrał to Aaron Pico i to w sposób dominujący, też nie zdziwiłbym się, gdyby otrzymał title shot. Dana White nie ukrywa, że matchmakerzy U F C bardzo lubią Aarona Pico i szczerze mówiąc trudno go nie lubić. O ile medialnie nie wyróżnia się jakoś szczególnie, bardzo spokojny, stonowany człowiek, o tyle w klatce prezentuje się doskonale. Łączy srogie zapasy z fantastycznym boksem, e, i niebywale ciężkimi pięściami. To jest zawodnik walczący niebywale efektownie. I też do pewnego stopnia efektywnie, no bo wygrał dziewięć z ostatnich dziesięciu walk, jedynej porażki doznając z uwagi na kontuzję barku. Zresztą w tej walce też z Jeremym Kennedym, którą przegrał przez kontuzję barku, wykazał się nie lada charakterem, bo uszkodził ten bark, o ile pamiętam, już w pierwszej rundzie, schodził do narożnika właśnie z wystającym tutaj barkiem kompletnie, a, a jego trenerzy próbowali mu brutalnie tenże bark nastawić, czyli chwytali go za rękę i ciągnęli, szarpali z całych sił. Grymas bólu potworny przeszywał twarz wtedy Aarona Pico, ale o ile pamiętam, wyszedł on wtedy jednak do drugiej rundy, pomimo iż tego barku nie udało się naprawić, nastawić. E, a zatem tak, wcześniej, wydaje mi się, w tym poprzednim nagraniu kilka miesięcy temu, minimalnie więcej szans na zwycięstwo dawałem, e, Mowsa, Aaronowi Pico, prognozując, że będzie to trzyrundowy pojedynek, ale teraz, gdy wiemy, wedle nieoficjalnych doniesień, że rozegra się ta walka na dystansie pięciu rund, to szczerze mówiąc minimalnie więcej szans daje na zwycięstwo jednak Movsarowi Jewlojewowi, ufając przede wszystkim w jego kondycję. Owszem, w stójce igrał będzie z ogniem, bo tam pod kątem bokserskim uderzenia na schaby, jasny gwint. Aaron Pico jest gigantem, ale wydaje mi się, że jeżeli przetrwa Movsar Jewlojew pierwszą rundę, drugą rundę, no to później przejmie stery walki w swoje ręce z uwagi właśnie na doskonały bak z paliwem. Jak będzie, zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o to starcie Aleksandra Volkanovskiego z Yairem Rodriguezem, to jak mówię, nie ma ono żadnego sensu. Znaczy biznesowo ma, bo gala w Guadalajarze w Meksyku, więc Meksykanin na bezrybiu i rak ryba, ale jasny gwint. Odświeżyłem sobie wczoraj tę walkę Volkanovskiego z e, Rodriguezem i przewaga Australijczyka była tam bardzo wyraźna. Był w stanie przewracać Yaira Rodrigueza, nie pozwalał wracać mu na nogi. Jasne, w trzeciej rundzie, słuchajcie, ta walka skończyła się w trzeciej rundzie. W tej trzeciej rundzie miał swoje momenty Meksykanin. Potraktował kilka razy ładnymi kopnięciami Aleksandra Volkanovskiego. Świetnie mieszał na przykład frontale prawą nogą, frontale na głowę, e, z kopnięciami brazylijskimi na głowę. I w pewnym momencie nawet delikatnie naruszył e, Australijczyka właśnie takim kopnięciem, który w, które w ostatniej chwili zawinął e, i trafił w głowę Australijczyka. Natomiast mimo wszystko nie był w stanie naruszyć go na tyle, aby osłabić jego zdolności bojowe i dosłownie chwilę później Volkanovski ruszył do ataków, skontrował bardzo mocnym, chyba lewym sierpowym, kolejną próbę kopnięcia autorstwa Meksykanina, a następnie popisał się nieprawdopodobną sekwencją e, ruchów. Jedno, to było jedno z najlepszych skończeń w historii U F C pod kątem przeplatania wszystkich płaszczyzn. A mianowicie skarcił kopiącego Rodrigueza właśnie chyba lewym sierpowym. Meksykanin cofnął się naruszony na ogrodzenie. Tam Volkanovski zasypał go gradem uderzeń, te na głowę, przeplatając z tymi na korpus, by następnie rzucić mu się do bioder, efektownie wynosząc Meksykanina w górę, a następnie ciskając nim o deski, by z kolei następnie zasypać go gradem uderzeń, którymi rozstrzygnął i zakończył ten pojedynek. A zatem piękne połączenie kilku właśnie płaszczyzn M M A w wykonaniu Aleksandra Volkanovskiego. Jasne, Australijczyk najlepsze lata kariery ma już za sobą, ale w starciu z Diego Lopezem udowodnił, że ta szczęka nadal potrafi jeszcze trochę przyjąć. I jasne, w stójce Yair Rodriguez, zawodnik nieprawdopodobnie kreatywny, zwinny, szybki jak błyskawica, będzie groźny, będzie musiał tam uważać Aleksander Volkanovski, ale w tym pierwszym starciu Australijczyk udowodnił, że poruszając się doskonale na nogach do lewej, do prawej, mieszając ustawienie, jest w stanie zneutralizować, zniwelować, zniwelować to zagrożenie technikami nożnymi, jakie zawsze wnosi do oktagonu Yair Rodriguez. Co do Jeana Silvy, Jean Silva kontra Diego Lopez. No słuchajcie, Diego Lopez jest rzeźnikiem, jasne, jest cepiarzem totalnym, ale jest cepiarzem, który ma dobry parter, jest duży, silny i potrafi dużo przyjąć. Natomiast czy potrafi przyjąć bomby Jeana Silvy? Jean Silva powinien tutaj zdecydowanie górować pod kątem szybkościowym. Pod kątem techniki również, chociaż to starcie z Melsikiem Bagdasarianem trochę zrewidowało moją prognozę na okoliczność potencjalnej walki Jean Silva kontra Ilia Topuria. Bo wcześniej wydawało mi się, że Brazylijczyk jak najbardziej może znokautować nawet Gruzina. Ale po tej walce Jeana Silvy z Melsikiem Bagdasarianem odrobinę swoją prognozę zmodyfikowałem i wydaje mi się, że pod kątem czystego boksu Ilia Topuria jest jednak skuteczniejszy i po prostu lepszy technicznie. Nie zostaje po ciosach, ma szybsze ręce, jego uderzenia ważą więcej, ma cały czas nogi pod sobą, nie traci równowagi, gdy przestrzeli jakimiś ciosami. Oczywiście wcześniej mu się to zdarzało, ale ostatnimi czasy już nie. Ale wracając do tematu, wydaje mi się, że Jean Silva jednak znalazłby sposób na to, aby skruszyć szczękę okrutnego cepiarza Diego Lopeza, przereklamowanego z całym szacunkiem oczywiście e, zawodnika. Jak będzie? Zobaczymy. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych decyzjach matchmakerów U F C dotyczących rozgrywki o tron kategorii piórkowej, czyli Aleksander Volkanovski kontra Yair Rodriguez dwa, Diego Lopez kontra Jean Silva i wreszcie Movsar Jewlojew kontra mm, Aaron Pico. A za dzisiaj serdecznie dziękuję i do usłyszenia.